Witamy. Dzisiaj kąpiel przymusowa. Jest za gorąco. Muszą się wykąpać. To nie ma nawet co. Zobaczcie, od razu do wody. Jest taki ukrop, że ludź. Młodziaczki zamknięte na razie, nie wypuszczane. Jest za gorąco dla nich. Wypuszczę ich wieczorem. Niech też się wykąpią. Wszystko potrzebuje. No nawet młodziak idzie się kąpać. Nie, on idzie sobie zbierać. Sobie chodzą sobie zbierać. Zaraz się wykąpią, położą się, będą się opalać. Czajki młode przyjechał wczoraj, Tomek zabrał. Niech mu się chowają. Mają znowu jajka. Ale już ostatni raz daję jajka. Koniec. Jest dużo tego. Ostatnie młode i nie ma co. Tam ładne młodziaki dwa wyszły. Ale powiem wam, po siwych, na krótkich dziobach wyszły teraz czerwone. Wyszły czerwoniaki jakieś. Zobaczymy, jak to się spierzy, co to z tego będzie. Ale chyba doparzyło mi się, wydaje coś. Wcześniejsze były ładniejsze, teraz są takie, widzę, troszkę gorsze. No już, leżą sobie. Nie wiem, wczoraj taki ukrop co był. Przeleciał bocian, taki duży. Jak poszły w górę. Mówię, jak to jest możliwe? Takie gorąco, oni chodzą górą. Wytrzymałe te kończaty, te Budapeszty naprawdę to są wytrzymałe gołębie. Ale to będzie w zimę pozamykane.
Tylko będą doganiania te w małym gołębniku. Nie chcę ich marnować, jastrząb wybierze. Tyle czasu ściągałem do par, to wszystko. Niech ci złapie kończatego, czy co od pary, znowu szukaj. Tak jak widać. Wszystko potrzebuję. Wlałem octu jabłkowego do wody. Też, żeby na te robaki. Znaczy ja ich brałem, kupiłem lek. Od tych wszów, od wszystkiego. Dawałem im na kark. Ale tu jeszcze ocet jabłkowy im dałem. Muszę posprawdzać jeszcze. Ta, jeden wyszedł czerwony. Czerwoniak. Na 100%. Ale jak będzie na krótkim dziobie ładny czerwony, czemu nie? Później poszukam do pary i tyle. Tu ładny perłowy nam wyszedł ten młodziaczek. Naprawdę ładny perłowy. On zostanie, bo mam samicę. To bym od razu miał do pary, jak będzie samczyk, nie? Zobaczymy jeszcze. Bocian jeszcze jest jeden do przerzucenia już. Budapeszty, kończatych jest tam. Nie trzeba też tam zawieźć parę kończatych. Jest tego dużo, naprawdę sporo tego jest. Dobra, kochani, pozdrawiamy.